Okej. Witajcie moi mili. A dzisiaj w, do For Honora w sumie wczoraj e, wszedł nowy tryb. Mm, e, nowa misja tygodnia. I trzeba powiedzieć, że teraz się troszkę postarali. Trochę lepiej wygląda ta misja tygodnia, jest ciekawsza. E, coś chciałeś Stars powiedzieć? Starsik z nami dzisiaj znowu jest.
No, siema wszystkim.
<laughs> E, tak. E, o tyle też ciekawie, że tutaj e, rzucają, niby pisało, że będzie rzucać tylko w tym trybie e, elementy e, ekskluzywne e, z eventu, rzuca broń, e, części do broni. Natomiast graliśmy chwilkę wcześniej w arcade'a i Starsowi rzuciło w arcade'zie też to, więc troszkę...
Tak, a także rzuca z normalnych skrzynek, jak zauważyłem, bo tam otwarłem dwie.
No, także Ubisoft jak zawsze kłamie. Kłamczuszkuje nam tu troszkę, ale to na naszą korzyść, bo jest opcja w takim układzie, że, że można sobie zdobyć te elementy niekoniecznie grając, niekoniecznie grając ten tryb. Natomiast jest dosyć ciekawy i nie jest wcale taki prosty. Dobrze by było fajnie mieć tutaj zgraną ekipę, dobrze by było grać całą czwóreczką. Niestety nas jest dwóch, dwóch randomów, ale mam nadzieję, że, że, że jakoś to pójdzie. Jesteśmy po dwóch <laughs> przegranych, ale też wygrana jedna była, więc, więc nie ma się co, co stresować. Tryb nie jest aż tak mocno trudny. Polega mniej więcej na tym, że mamy V I P a, którego musimy sobie eskortować i na końcu... Nie, ty, przegraliśmy trzy razy!
Trzy razy my przegrali.
Nie wygraliśmy, bo przecież w pierwszej rundzie doszliśmy do końca, ale ta...
No.
Ale nasz V I P był mocno obity. No tak. Także, także tu był problem. No to nie, jest dosyć trudny ten tryb. Fajnie by było mieć ekipę, bo dobrze jest, trzeba i przejmować strefy, i pilnować V I P a, który oczywiście nie stoi z nami na strefie, więc trzeba być w dwóch miejscach jednocześnie, co jest troszkę problematyczne, ale, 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 ale spróbujemy, może damy radę.
No niestety wczytuję znowu dłużej.
No właśnie, coś... Drugi raz coś problem z wczytywaniem już mapy. O, zaskoczyło.
O jest.
Ok, tu mam przelot przez mapę. Mapa powinna być kojarzona przez graczy. To już stara od wikingów. I tu mamy naszą... Czemu nie działa? Działa, dobra. A, to jak już zacząłem bić tu gościa, to sobie go ubiję do reszty. Eee, z postaci, jak widzieliście tam e, w ekranie początkowym był Berserk, e, Podżegaczka, kto tam jeszcze jest u przeciwników?
Yy.
Tarczownik od wikingów i ktoś jeszcze.
I Raider.
Aha, no, no tak, i Raider. E, I tutaj ja zostałem akurat przy naszym V I P ie, którego potrzebujemy e, doeskortować do końca mapy. Mamy sześć stref do przejęcia.
Więc jest ich trochę, co wcale nie jest takie do końca proste. E, V I P to jest kowal Ilma. Kowalka Ilma. Ona nam też produkuje tutaj e, co jakiś czas broń. Tu mamy strefę, do której co chwilę też przychodzą przeciwnicy, więc wcale to nie jest takie hop siup, mm, przejmowanie tych stref. Dlatego jest dobrze, żeby... I tak jak widzicie tutaj do kowalki też cały czas ktoś przychodzi i próbuje ją nam yy, uszkodzić. Na razie tu fajnie, bo to są sami dowódcy. Przynajmniej u mnie, bo tam u Starsa chyba już są...
Nie, nie. Te, na początku są tylko dowódcy, później masz dopiero na drugiej strefie.
A nie było... Mi się wydaje, że mi się wydawało, że się przewinął tam gdzieś Berserk. No ale nieważne. W ferworze walki mogłem nie zauważyć. Co pomaga, jak <laughs> oni przejmą strefę, to ci przeciwnicy tutaj znikają. O. I nasza kowalka jakiś taki fajny krzyk sobie, może tym krzykiem ich odstrasza. A, tu chłopaki już... Czekaj, był nie, dopiero na drugiej strefie jest chyba.
Tak, idziemy.
A, może dlatego, bo tu walczyłem z berserkiem. Dobra. Jak kowalkę chroniłem.
Hmm.
Właśnie dobrze, jak teraz jest y, dwóch tam sobie walczy. Mm, kto ci pomaga, co to? Dwóch sobie tam walczy, dwóch tutaj ochrania, e, ochrania tą kowalkę. To jest dosyć fajne rozłożenie, mi się wydaje. Mm, tam strefa dosyć szybko idzie. Przejmowanie, chociaż i tak wam to wolniej idzie niż nam przed chwilą. Haha.
No.
Coś chyba nie do końca ci tam kolega ogarnia. Kurde. No.
Nie jest najgorzej, tylko ma mało życia.
A on ma młot chyba, nie?
No.
Też właśnie tam na tych strefach, tutaj u nas nie, u nas e, przy, e, przy, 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 przy kowalce dostajemy zwykłe postacie. Mm, one nie są tam jakoś specjalnie po prostu do, do ubicia. Natomiast e, tutaj już przy e, strefach e, niestety... Aha, on został tu z nami. Dobra, idę do ciebie.
Dobra, chodź, chodź.
Tu na strefach już jest, y, często trafia się postać, która ma pancerz. I ten pancerz niestety można rozbić takim młotem, który e, na strefach jest zostawiany właśnie przez naszą mm, kowalkę. Oj.
Bij.
Dzięki. O, jeszcze najdłuższą egzekucję puściłem. Ale lubię tą egzekucję.
Spoko, długo ci nie wyjdzie.
Wiem. Ja chyba będę miał czwartego perka. Nie. Ale już niedużo mi brakuje. Eee, na tej strefie, bo nie, bo tutaj młot się dopiero pojawia. Jak przejmiemy tą strefę, widzicie taki fajny młotek z kamienia. Stars sobie go weźmie.
Jest, już biorę.
Eee, I tu już wam pokażę. Ole... A nie oleję tego raidera.
Czekaj, przecież od mi jeszcze jeden.
Dobra.
Już lecę.
Aha, jest.
Jestem.
I tutaj nie ten, który jest na czarno, tamten drugi był takim kamieniem obtoczony właśnie. I niestety ten kamień...
Będę miał problem.
Niestety ten... Oj, ty, odnowił mu się.
A! Leżę.
Jemu się to odnawia.
Tak. Cofnij się, niech ci ktoś pomoże.
Przyszedł mi pomóc. Obaj przyszli. A, padnę. Padłem. No i widzicie, tu już się problemy zaczynają właśnie. Ten ma pancerz, którego nie jesteśmy w stanie rozbić, tylko ten młotek go rozbije.
Spróbuj gościowi odciągnąć, żeby mnie podniósł.
Czemu mi blok nie wszedł?
Mhm.
Dobra, tutaj.
O, podnieśli mnie, fajnie.
Dobra, ale ja się idę trochę podleczyć.
No idź tam do tej kowalki.
Eee! Ja chcę stawiać sztandar leczniczy, a, a oni mnie tłuką, ty. Zobaczymy, czy Kowalka się trochę podleczy.
Ej.
Wiesz co, no my tu w dwóch, kurde, wolałbym nie zostawiać go też samego, wiesz.
Dobra, my tutaj dajemy radę teraz.
Czekaj, Kensei ma to osłabienie na postać, nie, nie robię strefy, nie?
E, na postać tak.
Zaraz przyjdę wam tam, osłabię kogoś może. Macie go osłabionego, wracam pod, pod, pod Kowalkę. Um, no więc tak jak mówiłem, tamta postać z tym pancerzem i no ona jest problematyczna dosyć w momencie, zwłaszcza jeżeli, tak jak przed chwilą, Stars spadł, miał ten młotek, nie jesteśmy w stanie zdjąć pancerza, nie jesteśmy w stanie zadać jej obrażeń, musimy podnieść najpierw ten młot.
Tak.
Co nie jest proste, bo jak wiecie, w For Honorze podnoszenie przedmiotów chwilkę trwa, e, więc zanim się go podniesie, to zazwyczaj gdzieś tam nas atakują, przerywają. No tutaj mieliśmy trochę szczęścia, że kolegom z drużyny się udało nas jednak popodnosić.
Okej, kolejna strefa, strefa przeszła. Ale nie jest źle, ty. Podleczyła się całe życie.
No. To tutaj mamy tych większych.
Tak, macie, a Kensei został. Znaczy Orochi. Idę do ciebie. <laughs> Byłeś sam tak swoją drogą. Eee, odczep się ode mnie. Ja sobie biję tego drugiego. Dobra. I widzicie, przeciwnicy z każdą strefą rosną, już dostajemy tutaj teraz um, opiekuna, tak jak jest na szturmie. I tak samo ma życie, tak samo najlepsza technika parada i atak mocny, jeżeli się na nas skupia. Uff, dobrze, bo mi stamina się skończyła, a ty nie masz życia. A ja nie mam sztandaru jeszcze.
Tak.
Mhm.
Nie, nie, spokojnie, muszę poczekać, aż perk mi wskoczy, to się będę leczył też na przeciwniku.
Dobra. A, bo tu masz...
Aj, dobra.
Widzę. Oj. Oj, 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 oj. Nie zdążyłem zemsty.
No, zauważyłem. Może przyjdzie nam ktoś z pomocą.
A, ważna rzecz, o której nie wspomniałem. Nie ma odrodzeń. E, jeżeli strefa nie przejdzie...
Ktoś musi podnieść.
Tak. Jeżeli strefa nie przejdzie, nie możemy się, nie odrodzimy się, dopóki ktoś nas nie podniesie, więc jest tu problem, zwłaszcza, że... Aha, tam poszedł sam jeden.
Tak.
Przecież on nie da rady sam.
Takie może będzie próbował podnieść.
Musiałby zabić jeszcze...
O, dobra jest.
A, dobra, jest Orochi. To jest fajne, że oni myślą, że jak ten dym, to ich się nie da już uszkodzić. Dobra, ciebie podnieśli.
Ja ciebie spróbuję.
Spoko.
O.
Dobra, pasowałoby wrócić do tej pindulindy. Aha, strefa nam przeszła.
Nie, nie trzeba. Dobra, wezmę młotek.
Mhm.
Aha, dobra.
Co?
To był błąd dla mnie.
Czemu?
E, zapomniałem, że perki znikają, jak mam młot.
No to dobrze. Jaki duży ten tarczownik tutaj. Aha, ona...
No jest powiększony, bo to jest jako boss.
No, no myślałem się, że to nie. Postawiłem leczenie.
Aha, bo to już jest ostatnia strefa, ostatnia strefa, którą musimy przejść.
Tak.
A po tej strefie jeszcze coś robimy ogólnie, czy jak już ją przejmiemy, to finito, wygraliśmy, ocaliliśmy świat i w ogóle jesteśmy zajebiści.
Nie, to jest wygrana wtedy. Tak zakończę.
No tak, tylko przejmowanie tutaj strefy. Właśnie, ci są gorsi, bo oni tu wychodzą. A, ten ma pancerz!
Mam.
Dobra, ja tego drugiego odciąg- nie odciągam, bo się skupił na tobie i mam mnie głęboko w poważaniu. No ale tym młotem to ładnie go haratasz.
Tak, bo on przebija pancerze. Tutaj nie, nie da się tego zblokować po prostu i...
A wiecie, że jakby go tam tłuc, to tamci drudzy się chyba nie zrespią? Jakbyście go tam trzymali, a nie zabijali, to przejmiemy strefę. Ładnie i wygrana.
To już wystarczy, koniec.
Jak widzicie, dosyć ciekawy tryb, fajnie zrobiony. Zaraz zobaczymy, czy dostanę e, dla Orochiego coś e, z tych eventowych rzeczy. To od razu sobie mniej więcej zobaczycie, co nam tu wpada. Fajnie, tylko czternaście obaleń. Mm, dobry jestem. Oczywiście, że nie, bo dostałem tylko łebki i naramienniki. I oczywiście nic ciekawego. Ok, ale tryb dosyć ciekawy, jak widzicie. E, wart uwagi, można pograć. Ciekawe rzeczy tam uzbrojenie Chimery właśnie, e, właśnie rzuca, więc, e, no więc można sobie tutaj e, popatrzeć. Dodatkowo jeszcze tak z ciekawostek weszły właśnie te opowieści Rebelii dwa. E, kolejne rzeczy, które można sobie gdzieś pozdobywać, są stroje, e, ozdoby. Na tych levelach tutaj już nic nie trzeba i efekty. trzydzieści leveli, niestety jest tylko na to dziewiętnaście dni, więc e, trzeba się z tym sprężać. Dobra, myślę, że tyle e, na dzisiaj wystarczy. Mm, pamiętajcie, zostawcie jakiś ślad po sobie. Jak coś piszcie, piszcie w komentarzach, jakbyście chcieli z nami sobie zagrać. E, no i co? Trzymajcie się cieplutko.
No na razie.